W formule M M A toczone na dystansie trzech rund po trzy minuty w limicie kategorii piórkowej. Partnerem tego pojedynku jest drukarnia Dozor. A w tej walce zmierzą się w narożniku niebieskim dwudziestojednolatek mierzący sto osiemdziesiąt jeden centymetrów i ważący sześćdziesiąt sześć i trzy dziesiąte kilograma z Matadores Katowice Szymon Basiakowski oraz jego przeciwnik w narożniku czerwonym to dziewiętnastolatek mierzący sto siedemdziesiąt osiem centymetrów i ważący sześćdziesiąt sześć i trzy dziesiąte kilograma z M M A Witkowo Nikodem Blaszyński.
To jest Wieruszka. To ja już wiem. On z Borysem kiedyś walczył.
Walkę w klatce poprowadzi sędzia Michał Wartak.
Dobra, lecę.
Runda pierwsza.
Runda pierwsza czwartej, kolejnej już walki. Waga do sześćdziesięciu pięciu kilogramów.
W czerwonych owijkach mamy zawodnika z, pochodzącego z klubu M M A Witkowo, Nikodem Blaszyński. O, ale pięknie tutaj high kick właśnie kopnął Szymon Basiakowski z klubu M M MMAtadores Katowice i widzimy, jak Nikodem od razu pędzi do klinczu, od razu teraz złapał klamrę pod rękoma swojego przeciwnika i będzie wywierał presję i będzie próbował teraz punktować właśnie, y, tą pozycją na swoje, na swoje konto.
Tak, właśnie to, co powiedziałeś, bardzo przytomnie po tej utracie równowagi szybko poszedł do klinczu. Jak na razie jeszcze nie udało się obalić swojego rywala, ale wydaje się, że lepszy chwyt ma na rywalu i może to zrobić.
Tak, bardzo dobra pozycja, bo mając taki podwójny uchwyt jest ciężko ogólnie wyjść, ale teraz sytuacja troszkę się zmieniła, ale widzimy tutaj właśnie, że Nikodem próbuje obalenia.
Ale rywal dosyć przytomnie się zachował, nie dał się powalić. Ale mocne, mocne kolano.
Bardzo ładne kolano. Widać, że w płaszczyźnie stójkowej bardziej sobie radzi tutaj zawodnik z Katowic.
Tak, klub M M A Matadores Katowice. A więc no, odbył tutaj daleką drogę.
Dokładnie, daleką drogę i widzimy, że dobrze sobie radzi tutaj i ma też lepsze warunki od swojego przeciwnika.
A więc e, miejscowy zawodnik widać, że prawdopodobnie będzie miał kłopoty.
O, bardzo ładny prawy prosty i dostał prawy prosty, upadł na ziemię, ale szybko wstał.
Oj! I następne ciosy.
Ale przytomnie wraca właśnie zawodnik z Witkowa, łapie od razu clinch i będzie wciskał swojego rywala w siatkę. Będzie musiał troszkę odpocząć, bo dostał bardzo mocne uderzenie, po którym upadł, ale od razu wstał do góry.
No, tak jak powiedziałem, będzie prawdopodobnie w dużych tarapatach. Zobaczymy, czy... Oj, koniec!
A,
To będzie koniec! To było bardzo mocne kolano, a później już ciosy młotkowe i koniec tej walki.
koniec walki, wygrywa zawodnik Szymon Basiakowski z klubu M M Matadores Katowice w rundzie pierwszej przez kopnięcie kolanem na tułów.
No właśnie, myślę, że to kopnięcie właśnie teraz tak bardzo odczuwa.
Panie i panowie, zapraszamy już teraz oklaski sponsorów tego pojedynku i przedstawicieli drukarni Dozór, którzy już za moment poprosimy o wręczenie pamiątkowych statuetek i nagród rzeczowych po tym pojedynku.
Bardzo mocno weszło te kolano i myślę, że odczuwa to właśnie bardzo ciężko Nikodem Blaszyński.
Pięknie, pięknie spisał się nam Szymon Basiakowski. Jeszcze raz reprezentujący klub Matadores Katowice.
Widać to na pierwszy rzut oka, że w tej płaszczyźnie stójkowej dobrze sobie radził. Nikodem Blaszyński sobie próbował cały czas klinczować, bo nie radził sobie w tej stójce, niestety ze swoim przeciwnikiem.
Zobaczmy, ma dosyć stosunkowo niska waga, szczupli zawodnicy, ale widać było, że dysponuje no, ogniem w tych uderzeniach.
Dokładnie tak. Znam dużo zawodników, co są bardzo chudzi, ale mają naprawdę mocne kopnięcia, mocne uderzenia i nadal nie wiem, skąd to się bierze.
<laughs> Myślę, że jeszcze wielu tego nie wie, prawdopodobnie predyspozycje genetyczne.
Przejdźmy tutaj do werdyktu sędziowskiego, ale zwycięzcę już znamy.
Panie i panowie, sędzia Michael Wachę przerwał to starcie po dwóch minutach i dwudziestu dwóch sekundach pierwszej rundy.
No właśnie, jest to tylko formalność. Bardzo szybko nam zakończyła się ta czwarta walka.
Starcie, które przez nokaut techniczny zwycięża Szymon Basiakowski! Pamiątkowe statuetki oraz nagrody rzeczowe wręczają partnerzy tego pojedynku, przedstawiciele drukarni Dozór.
No i kończymy ten pojedynek. To był pojedynek numer cztery w kategorii piórkowej.
A przed nami bodajże jeszcze piąty pojedynek przed przerwą i to w wadze ciężkiej.
Tak, waga ciężka. W tej walce zmierzy się Maciej Sieradzki, jego przeciwnik Marek Grędysa.